Regina Rubak Oleksy. Jaśminowa namiętność. Jaśminową namiętnością opruszę czarującym wdziękiem. Zachwycę cię romantyczną bielą ich obrazu. Wiatrowi oddam, by najsłodszy zapach przewiał jaśminem każdą chwilę. Soczystej zieleni listki zagrają kniazia Igora. Aksamitne płatki rozsypie Borodin. Będą ci koncert grały w jaśminach. Będą cię pyłkiem słonecznym rozbawiać, z ptasim trelem uśmiech wzbudzać, powiewem pieścić, czułością smagać. Zanim obłoki dzień pochłoną, krzew jaśminowy rozczuli twe serce delikatnie. Zmysły poruszy na nowo. Ciebie rozkocha jaśminowo.